Cześć, witam Cię na trzeciej lekcji hoopdancingu. Dzisiaj nauczę Cię przełożenia pod nogą podczas kręcenia z przodu. Hop. Dobrze, zacznijmy od tego. Kręcisz na ręce, to już potrafisz. Podnosisz nogę i w tym momencie tutaj to jest tak. Kręcisz na ręce, łapiesz hula hop w pewnym momencie, tak? Hop, łapiemy, kiedy jeszcze jest na zewnątrz. Podnosimy nogę, łapiemy drugą ręką i przekładamy. Kręcimy dalej. Dobrze, jeszcze raz. Kręcimy, łapiemy, podnosimy nogę, łapiemy drugą łapką i kręcimy. Jeszcze raz. Tak, tak, tak. Wyjdzie ci to automatycznie. Może ci się wydawać, że masz za duże kółko i ci nie przejdzie pod nogą. Jeżeli robisz to powoli, tak będzie. Ale generalnie, kiedy przekładasz, noga powinna też zrobić taki jakby okrąg, tak? Żeby ona też chciała okrążyć to hula hop. Czyli łapiemy, nogę przekładamy w prawo, a hula hop idzie w lewo, łapiąc lewą łapką i przekładamy do drugiej ręki. Super! Na pewno Ci wyjdzie. Pozdrawiam Hopnika!